Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem, jak zrobić kompot z mirabelki. Kompoty robię od 15 lat. Bierzemy mirabelkę, płuczemy. Z pestkami oczywiście mamy kompot o smaku migdałowym. Jeżeli ktoś nie lubi, oczywiście może wydrylować mirabelkę. Zalewamy wodą do pokrycia owocu, gotujemy, aż przygotują się owoce. Dodajemy albo miód, albo cukier, to co mamy, to co lubimy. Jeżeli nie lubimy słodu, możemy po prostu ugotować bez słodu. Będzie to bardzo <laughs> kwaśny kompot, ale bardzo zdrowy. Taki kompot wekujemy i mamy go na lata. Cieszymy się szczególnie zimą, bo nas odżywia. Ma wiele, wiele witamin, mikroelementów i oczywiście oksydanty przeciwrakowe i przeciwnowotworowe. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Zdrowia.